Pierwszy sztab kryzysowy był w sobotę z samego rana. Tak się udało, że z udziałem wicewojewody ustaliliśmy pewien plan działania, pewne zadania dla poszczególnych służb. Wyznaczyliśmy sobie termin następnego spotkania wieczorny, gdzie podsumowaliśmy dzień wczorajszy, ustaliliśmy plan pracy na noc i dzisiaj o godzinie 12 też był sztab kryzysowy, który pokazywał, które działania były dobre, które należałoby poprawić. I też ustaliliśmy plan działań na następne dni. Następny sztab kryzysowy będzie albo jutro, albo pojutrze, w zależności od potrzeb i od tego, co nam aura pokaże, bo tutaj sytuacja jest bardzo dynamiczna. Ta woda pokazuje się w miejscach, gdzie w zasadzie jej nie powinno być i odwrotnie, tam gdzie zawsze było dużo wody, teraz jest troszkę mniej. Także tutaj nie da się też za wielu rzeczy zaplanować. Tu raczej chodzi o szybkie reagowanie i o dobry przepływ informacji, dobrą komunikację między wszystkimi służbami, które walczą z powodzią.
Chodzi o interwencje w ostatnich dniach, to głównie w sobotę były to interwencje w mieście Dzierżoniów. Jeżeli chodzi o niedzielę, to były interwencje na dwóch gminach, czyli najwięcej zdarzeń było w mieście Dzierżoniów i gminie wiejskiej Dzierżoniów. Mówimy tutaj o miejscowościach Uciechów, Włóki, Tuszyn, Mościsko, Nowizna, Piława Dolna. Także tutaj było największe skupienie naszych działań. Od soboty, od godzin popołudniowych odnotowaliśmy około 400 zgłoszeń, jeżeli chodzi o działania związane z gwałtownymi opadami deszczu. Natomiast po zweryfikowaniu tych zgłoszeń podjęliśmy około 100 interwencji związanych właśnie z tymi gwałtownymi opadami.
Sytuacja zmieniała się dynamicznie. Na początku w Piławie Dolnej był spory problem, ponieważ woda wylała się z koryta rzeki i poszła na sąsiednie ulice. Potem się jakby ustabilizowała, przeszła w kierunku na Nowiznę i Mościsko. Tam były utrudnienia. Potem około południa się pojawiło, okazało, że tej wody jest tak w Piławie dużo, że gwałtownie na ulicy Bielawskiej wylało. Udało się na szczęście w odpowiednim momencie, bo tak żeśmy te siły i środki dysponowali, żeby reagować w danym momencie, w danym miejscu, a nie tylko zabezpieczać. I dane punktowe pokazały, że można. Natomiast rzeczywiście w Uciechowie nie dało się w niektórych miejscach tego uratować. Dzisiaj rano z panią sołtys rozmawiałem i sama zresztą powiedziała, że w najbliższym czasie robimy kolejne spotkania z mieszkańcami, ponieważ wiele rowów melioracyjnych niestety w niektórych miejscach zostało po prostu zasypanych, tak, po to, żeby, nie wiem, stworzyć jakąś większą przestrzeń, czy rekreację, czy lepszy sposób koszenia. I to po prostu dzisiaj zaskutkowało, bo ta woda w momencie, kiedy nie dostała się do rowów, poszła w sposób niekontrolowany na inne miejsca, bo w tym miejscu takiego przelewu w Uciechowie nie było, jeżeli mówimy tu o skrzyżowaniu ulicy Leśnej z ulicą Piastowską. No oczywiście są jeszcze inne miejsca, które w jakiś sposób ucierpiały, ale W tej chwili służby OPS-u weryfikują zgłoszenia od mieszkańców, od sołtysów. W najbliższym czasie wystąpimy do wojewody o dofinansowanie tych strat zgodnie z procedurami.
Od soboty na bieżąco sytuacja jest monitorowana przez funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie, jeżeli chodzi o stan wody Piława i cieków, które dopływają do rzeki Piława, a także sytuacji, która dzieje się na tych dwóch gminach, jeżeli chodzi o przydrożne rowy i pola, z których też napływa znaczna ilość wody.
Wczorajszy poranek był najtrudniejszy, ale też nie dla całego powiatu, bo są gminy w zasadzie dotknięte tylko mocnym deszczem, na których terenie w zasadzie nic wielkiego się nie stało. To są Łagiewniki, Niemcza, właściwie Piława Górna też. Tam jeden przypadek podtopienia i to stacji benzynowej, ale poza tym nie jest najgorzej, nie jest źle w gminie Pieszyce, nie jest najgorzej w gminie Bielawa, nie jest źle w gminie Niemcza, natomiast najbardziej ucierpiały dwie gminy w powiecie, czyli miasto Dzierżoniów i gmina Dzierżoniów. Tutaj straty są największe, tych zagrożeń było najwięcej, no i walka z tą powodzią była bardzo trudna.
Mieliśmy takie zdarzenie na przykład w wspomnianym Uciechowie przez teren byłej szkoły, tak obok przedszkola przepływa dość długo zakryty rów i proszę sobie wyobrazić, że płytę betonową ciśnienie wody wyrzuciło na bok, ale to między innymi uchroniło, że nie zalało to w ten sposób sąsiednich jakichś tam pomieszczeń piwniczych, w których znajdują się również urządzenia, piece, więc no, takie niekontrolowane pewne rzeczy. Nie mamy, w jednostkach nie mamy nadmiernych strat, natomiast no, mamy ciągle zalane przestrzenie rekreacyjne, place zabaw, boiska gdzieś i potem się okaże, jak woda zejdzie, czy nie nastąpiło jakieś tam uszkodzenie. Zobaczymy, czy nie będzie kulminacji wody na odcinku wzdłuż drogi wojewódzkiej w miejscowości Mościsko, ponieważ ta woda rozlała się na pola i teraz będzie się zbierała, mogąc zagrażać, tak jak przed chwilą powiedziałem, niestety sąsiednim zabudowaniu.
Jeżeli chodzi o interwencje, one zakończone głównie zostały w dniu wczorajszym w godzinach bardzo późnych wieczornych, koło godziny północy. Natomiast jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to powoli je weryfikujemy i sprawdzamy, czy możemy podjąć działania. One dotyczą głównie wypompowań, ale patrząc na sytuację pogodową, te pompowania na chwilę obecną są niemożliwe. W działaniach brały oczywiście udział zastępy Państwowej Straży Pożarnej oraz Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu całego powiatu. Dodatkowo wzmocnione zostało stanowisko kierowania komendanta powiatowego oraz obsada podziału bojowego jednostki ratowniczo-gaśniczej.
Nie możemy jeszcze podsumowywać sytuacji, ponieważ w tej chwili dostaję kolejne zgłoszenia o podtopieniach wzdłuż ulicy akurat teraz Zielonej w Mościsku. Woda utrzymuje się jeszcze we Włókach. Niestety są to duże zastoiska wód, które się rozlały na polach, a w tej chwili w sposób niekontrolowany przerywają w niektórych miejscach fragmenty obwałowań, więc no, Na podsumowanie przyjdzie czas, mamy ciągle stan alarmu przeciwpowodziowego i po prostu działamy.
Jeżeli chodzi o współpracę z Urzędem Miasta czy już z Urzędem Gminy Dzierżoniów, ona bardzo dobrze przebiega. Wypracowane zostały procedury, które się sprawdziły. Mieszkańcy mogli kontaktować się na całodobowe numery telefonów, zgłaszać potrzebę interwencji. My je weryfikowaliśmy i podejmowaliśmy stosowne działania.
Są takie sytuacje, że tak naprawdę infrastruktury nie da się przygotować i wszyscy sobie z tego doskonale zdajemy sprawę. Samo to, co mówiłem przed chwilą, że ta woda pojawia się w różnych miejscach, nie tam, gdzie była zawsze, zawsze najbardziej cierpiały gminy górskie. W tej chwili sytuacja zupełnie się odwróciła i gminy górskie tak dość spokojnie przeszły tą nawałnicę, natomiast te gminy położone w środku powiatu, na nizinach cierpią najbardziej. Także oczywiście można przewidzieć wszystko i przygotować infrastrukturę na każde okoliczności, ale koszty będą tak ogromne, że nas po prostu nie będzie w stanie utrzymać tej infrastruktury na odpowiednim poziomie, bo to też jest potem utrzymanie. Także musimy tu chyba raczej iść w stronę szybkiego reagowania, szybkiej reakcji na miejscowe zagrożenia, bo też widzimy, że te zagrożenia są coraz bardziej miejscowe, punktowe. Mówi się o błyskawicznych powodziach. To są rzeczy, których wcześniej nie było, teraz stają się powoli normą, więc pewne zasady, pewne procedury musimy przystosować do takich, a nie innych zasad tej gry, tak można powiedzieć, bo jest to pewien rodzaj gry z naturą, z przyrodą.